Ostra zatorowość płucna to jedna z najniebezpieczniejszych chorób sercowo-naczyniowych. Jest stanem bezpośredniego zagrożenia życia. Spowodowana jest nagłą niedrożnością jednej lub wielu tętnic płucnych, które zostają zatkane przez skrzepliny powstałe zazwyczaj w żyłach kończyn dolnych. Do najczęstszych objawów zatorowości należą duszność, ból w klatce piersiowej, kaszel, zasłabnięcie, krwioplucie, przyspieszony oddech i przyspieszona praca serca, obrzęk i bolesność łydki lub uda, gorączka. Objawy te są spowodowane niedrożnością tętnic płucnych, a co za tym idzie, nadmiernym obciążeniem prawej części serca, która jest odpowiedzialna za pompowanie krwi do płuc. Prawa komora musi wykonać cięższą pracę, co wiąże się między innymi ze zwiększoną częstością akcji serca oraz w ciężkich przypadkach z obniżeniem ciśnienia krwi. Może to prowadzić do zasłabnięcia i omdlenia. Mniej efektywna wymiana gazowa w płucach zmniejsza ilość tlenu, który dociera do tkanek, co powoduje duszność. Czynniki ryzyka wystąpienia ostrej zatorowości płucnej to unieruchomienie, długa podróż, złamania kończyn, duże operacje chirurgiczne, urazy, nowotwory, doustna antykoncepcja, przebyte epizody choroby zakrzepowo-zatorowej oraz zaawansowany wiek. Chorzy z zatorowością płucną zazwyczaj wymagają kilkudniowej hospitalizacji i wdrożenia leczenia przeciwkrzepliwego, najczęściej nowymi doustnymi lekami przeciwkrzepliwymi lub lekami z grupy tak zwanych antagonistów witaminy K lub heparyną drobnocząsteczkową. W bardzo ciężkich przypadkach zatorowości stosuje się agresywne leczenie udrażniające tętnice płucne, w tym leczenie trombolityczne lub mechaniczne usunięcie zatoru w trakcie operacji kardiochirurgicznej lub zabiegów przezskórnych. Jednak mimo optymalnego leczenia, nawet połowa chorych może nie odzyskać pełnej sprawności sprzed choroby i może zgłaszać pogorszenie tolerancji wysiłku, duszność, bóle w klatce piersiowej czy kołatania serca. Chorym często towarzyszy przewlekły niepokój i lęk. Część chorych może doświadczyć nawrotu zatorowości. Niestety w Europie prawie jedna trzecia przypadków ostrej zatorowości płucnej nadal kończy się zgonem w ciągu kilku godzin od wystąpienia objawów, nawet jeszcze przed rozpoczęciem diagnostyki i leczenia. Natomiast u osób, u których rozpoznano zatorowość i szybko zastosowano odpowiednie leczenie, śmiertelność wynosi około siedem procent.
Wszystko to sprawia, że powinniśmy zapobiegać wystąpieniu zatorowości i zakrzepicy żylnej, szybko i sprawnie diagnozować chorych, skutecznie leczyć zatorowość i mieć świadomość wyzwań medycznych i emocjonalnych po ostrym epizodzie choroby. Większa świadomość problemu zatorowości płucnej zarówno w społeczeństwie, jak i wśród personelu medycznego pozwala na szybsze rozpoznanie choroby, a w efekcie zwiększa szanse na przeżycie.